Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj odniosę się do tematu związanego z filtrami, ale nie takimi filtrami wewnętrznymi, które używam, czyli jakieś głowice z gąbką, czy takie specjalne z pojemnikami, w których różnego rodzaju złoża z wykorzystaniem ruchu wody się poruszają, tylko odnoszę się do filtrów kubełkowych zewnętrznych. Dzwonicie, pytacie, jakie filtry polecam, co jest dobre, a co złe. No i tutaj będę z Wami bardzo szczery, ponieważ takich filtrów nie używam już od wielu, wielu lat. Na początkach mojej przygody z akwarystyką, który miałem jeden jakiś mały zbiorniczek, oczywiście takie filtry zakupiłem, używałem. Były to dwie marki, ale no niestety bardzo szybko się do nich zraziłem. Po pierwsze, ciągłe problemy z zapychaniem się tych filtrów. Po drugie, e, jakaś nie to, że nierównomierna praca, tylko jakaś hałaśliwa praca, zapowietrzały się. Po jakimś czasie następowało przeciekanie spod uszczelek, zaczęły puszczać przy zaworach. Tak naprawdę jedna wielka zabawa z tymi filtrami. Oczywiście nie były to jeszcze wtedy jakieś Chińczyki, tak jak w tej chwili. Generalnie bardzo uznane i w ówczesnym czasie popularne i polecane marki. I to, to czyli takie filtry z wyższej półki. Ponadto oczywiście pojemność filtracyjna tych kubełków pozostawia wiele do życzenia i generalnie postanowiłem przejść na filtrację typu sump. No teraz wyobraźcie sobie, że mam około tysiąc litrów filtracji na sampach, to ile ja bym musiał użyć kubełków zewnętrznych? No co najmniej sto, żeby uzyskać podobną wydajność. A i przy tym oczywiście mogłyby się pojawić problemy. Przejście na sumpy spowodowało, że filtracja stała się bardziej wydajna, łatwy dostęp, zawsze można wszystko mieć na wierzchu, można częściowo bez wyłączania sampa pojedyncze komory czyścić, modyfikować. No jest same, można powiedzieć, plusy. Także nie zadawajcie mi pytań odnośnie działania filtracji kubełkowej, polecanych produktów, ponieważ nie mam na dzień dzisiejszy zdania i musiałbym bawić się, przeprowadzać testy, kupować różnego rodzaju filtry kubełkowe i sprawdzać ich wydajność i działanie w praktyce. Także proszę z takimi tematami do mnie na dzień dzisiejszy się nie zwracać. Wymieniane przez Was bardzo często marki, poza tym, że oczywiście znam modele, mi nic nie mówią.
I jak miałbym wybierać jeszcze raz zakładanie swoją przygodę z akwarystyką, na pewno nie wchodziłbym w rozwiązania kubełkowe, stosowałbym sampy. Ktoś powie tak, ale na sampę trzeba mieć miejsce pod szafką. Nieprawda, można oczywiście wbudować układ filtracyjny sampa w zbiornik główny, schować go tak, że nie będzie widoczny. Tak oczywiście też nieraz robiłem, czy komuś polecałem. Też sprawdza się to znakomicie i uważam takie rozwiązanie za bardziej profesjonalne niż takie kubełki. Oczywiście jakieś to jest rozwiązanie, ale dla mnie niestety nie za dobre. Mam nadzieję, że problem rozwiązałem, że nie będzie już w tej kwestii żadnych niedomówień. Nie będę na dzień dzisiejszy nic polecał. Jak coś przetestuję, bo mnie ktoś poprosi albo przyśle mi taki produkt do przetestowania, oczywiście e, sprawdzę, no ale wiecie, że mam niewyparzony język i zawsze e, to, co myślę, to mówię. I już miałem też propozycję, nie powiem od kogo, przedstawić jeden produkt. Mało tego, nawet była oferta, że produkt będę dostawał od tej marki w gratisie, pod warunkiem, że wystawię dobre opinie na temat tych produktów. Powiedziałem, że no niestety ja w takie coś się nie będę bawił, no szanuję swoją osobę i jak coś jest dobre, oczywiście potwierdzę, ale coś jak jest chujowe, to też o tym opowiem. Na razie to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.